Drugiego dnia wycieczki do Budapesztu w ramach projektu Europa śladami naszego patrona Zbigniewa Herberta rozpoczęliśmy zwiedzanie od malowniczego wzgórza zamkowego w Budzie. Zobaczyliśmy tam Muzeum Historyczne Budapesztu oraz imponujący Zamek Królewski. Następnie, pełni energii, ruszyliśmy w stronę Starego Miasta. Po drodze podziwialiśmy przepiękne zabytkowe budynki, w tym Pałac Sandora, siedzibę i miejsce pracy prezydenta Węgier. Zatrzymaliśmy się również przy kościele Najświętszej Maryi Panny, znanym także jako Budzińska Świątynia Koronacyjna. Mieszkańcy Budapesztu i turyści nazywają go popularnie Kościołem Macieja, od imienia króla Macieja Korwina. Mieliśmy wyjątkową okazję zobaczyć próbę miejscowego chóru, co sprawiło, że atmosfera świątyni była jeszcze bardziej uroczysta. Kolejnym punktem programu była przerwa na kawę i ciastka w legendarnej cukierni Różwurum, najstarszej w Budapeszcie. Według przekazów historycznych jadała tam kremówki sama cesarzowa Sisi. Po odpoczynku zeszliśmy z wzgórza zamkowego, mijając po drodze słynne baszty rybackie, jeden z najbardziej rozpoznawalnych punktów widokowych w mieście. Następnie udaliśmy się na Wyspę Świętej Małgorzaty, zielone serce Budapesztu.
Spędziliśmy tam trzy godziny w termach Palatinus, korzystając z dobrodziejstw ciepłych basenów termalnych. Wieczorem, po obiadokolacji, wyruszyliśmy w niezapomniany rejs po Dunaju. Z pokładu statku podziwialiśmy nocną panoramę miasta. Podświetlony gmach parlamentu, wzgórze Gellerta oraz kościół świętego Macieja. Zachwycający także po zmroku. Po dniu pełnym wrażeń wróciliśmy do hotelu, aby odpocząć i przygotować się na kolejny dzień naszej wyjątkowej podróży.